Mój super mikrofon, siemanko. Dzięki Krzyśku za podesłanie filmu i zdjęć, jak kwitnie Ensete ventricosum maurelii w Polsce. Tak, za chwilę zobaczycie filmik, potem gdzieś tam zdjęcia dodam. No nie da się opisać, jaki kwiat jest bananowca. Co jakiś czas myślę, że Krzysiek mi jeszcze podeśle zdjęcia czy filmy, jak ten kwiat się rozwija. Ogólnie w dobrym momencie zaczął mu kwitnąć, bo mamy początek wakacji. Tak więc zobaczcie film, a ja pójdę po miarkę i zmierzymy mojego grubasa. Ile ma w obwodzie i tam wielkość liści. Nieźle, co? Masakra. To jest coś pięknego. Tylko że po takim kwitnieniu bananowiec zamiera i niestety to już jest koniec maurelii i maurelii nie wypuszcza odrostów. Niestety są na to sposoby, że ścina się gdzieś w tym miejscu. Czekajcie, widać? No, widać w tym miejscu. Niszczymy taką roślinę i po czasie wypuszcza dużo młodych. No ale ja nie będę niszczył takiego bananowca, bydlaka, że tak powiem. Dobra, zmierzymy najpierw obwód pnia. Nie mam gdzie za bardzo mikrofonu powiesić. O, a może sięgnie? No i giters jest. Tak więc mierzymy obwód pniaczka. Powiedzmy, że gdzieś tu 125 cm w obwodzie. Nieźle. Teraz przydałoby się liść jakiś największy zmierzyć. Czekajcie. Damy troszkę bliżej. Albo najpierw szerokość liścia.
67 cm. Wysokość liścia. O, dobra, tego. Będzie problem, bo tam zawija. No właśnie. O, coś takiego. Równe 2 metry wysokości liści. Trochę jej porwało przez wiatr, ale spoko. No, to jest mój największy bydlak i też praktycznie kończy mu się powolutku życie, bo myślę, że może w tym roku albo w przyszłym roku zacznie kwitnąć, a to się wiąże właśnie to, co widzieliście, z końcem takiego maurelii. Ale na szczęście mam jeszcze dwa mniejsze egzemplarze. Ten, co miał obcinany korzeń, już pięknie rośnie. Sznurek zaczyna go dusić, będę musiał popuścić. No, widzicie? Trzeba uważać, jak się splątuje banany. Ten jest jeszcze malutki, ale też ma piękne wybarwienia. I ten trzeci maurelii przy chałupie. Pogoda dzisiaj jest do bani. Naprawdę nawet się kręcić nie chcę. Ale mówię, Krzysiek podesłał mi zdjęcia. No to cyk, pokazuję. No i tu przy ganku, co sobie rośnie. Ten to dosyć wąski jest. Zawsze jak jest troszkę cienia, to pień robi się dosyć wąski, bo tu jest garaż południa, jest z tej strony, ale tutaj jeszcze drzewo rośnie, z tej jest szklarnia, to tak nie ma takiego intensywnego nasłonecznienia i zawsze cień się robi trochę no słabszy, że tak powiem, ale mimo to liście są piękne. Drabinę tu mam jeszcze, bo wykańczam sobie już powoli. O, rynnę sobie dorzuciłem i tam fajnie będzie spływać woda po łańcuchu. To na tyle. Dziękuję za uwagę. Myślę, że spodobał się ten odcinek. Na razie. Trzymać się.